Prowadzisz reklamę w social mediach? Z pewnością oceniając ryzyko z tym związane, analizujesz również najczarniejsze scenariusze. Jakie konsekwencje może pociągnąć za sobą ewentualna wpadka? Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów kontynuuje instagramowe łowy i weryfikuje prawidłowe znakowanie postów. W przypadku stwierdzenia uchybień ma on możliwość nałożyć karę finansową w wysokości aż do 10% obrotu osiągniętego w roku obrotowym poprzedzającym rok nałożenia kary. Może to być na przykład 20-30 tysięcy złotych, ale i również ponad 20 milionów.
Ile?
Odpowiedzialność obciąża zarówno przedsiębiorcę zlecającego reklamę, jak i influencera. W przypadku reklamy wprowadzającej w błąd, odpowiedzialność możemy ponosić również względem innych przedsiębiorców. Tutaj zastosowanie znajdą przepisy ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Przedsiębiorca, którego interesy naruszymy lub im zagrozimy, może wystąpić do sądu z powództwem, żądając m.in. zapłaty odszkodowania. Odpowiedzialność w tym przypadku również będzie obciążać zarówno influencera, jak i przedsiębiorcę. Daj znać w komentarzu, jaki temat Cię interesuje. Chętnie rozwiejemy wszelkie wątpliwości.